Przed nami mecz, na który czeka cały świat, z powodu którego cały świat zamiera, czyli po raz kolejny El Clasico, Barcelona kontra Real Madryt, tym razem na Camp Nou. Ciekawe, czy to ostatnie El Clasico w tym sezonie, czy jeszcze będziemy je mieli w finale Ligi Mistrzów. Właśnie Liga Mistrzów determinuje to, co zobaczymy, co się wydarzy w sobotę na Camp Nou. Zobaczmy, że z tych wszystkich El Clasico, jakie mieliśmy ostatnio, sytuacja jest o tyle nowa, o tyle inna, że obie drużyny przystępują do meczu poranione, wykrwawione tymi porażkami w Lidze Mistrzów. Real z Bayernem i okoliczności też niewesołe, bo stracony gol w końcówce i Barcelona bezradna w starciu z Chelsea. Bezradna mam na myśli bez gola, choć tych sytuacji przecież było mnóstwo, 20 chyba 4 strzały na bramkę przy jednym tylko celnym Chelsea, ale za to skutecznym do siatki. I teraz ciekawa sprawa, bo w ten weekend mamy też mecz Arsenalu z Chelsea. Mecz, który może zadecydować o tym, czy Chelsea w przyszłej edycji Ligi Mistrzów w ogóle zagra, jeśli oczywiście nie wygra całej tej edycji. Ale ten mecz na Emirates może zadecydować, czy Chelsea zajmie czwarte miejsce w tabeli. Pamiętajmy, że walczy i z Newcastle, i z Tottenhamem. Czekają jeszcze do końca sezonu ciężkie mecze, a tymczasem na ten mecz na Emirates trener Roberto Di Matteo wystawi skład rezerwowy. Oczywiście w przypadku Chelsea to nie znaczy, że zagrają tam jacyś juniorzy. Rezerwowy to znaczy, że zagra na przykład Fernando Torres, Salomon Kalou, Jose Bosingwa czy Michel Essien. No wielcy piłkarze, ale nie tak wielcy jak ich koledzy, którzy Chelsea powstrzymali. To oznacza, że Chelsea wszystkie siły wkłada w ten rewanż na Camp Nou, którego nie chce przegrać. W związku z tym ja typuję, że wygra jednak Arsenal. Arsenal, który przegrał z Wigan, który był już pewny trzeciego miejsca w tabeli, a teraz znów musi, poza tym to są derby Londynu, rywalizacja z Chelsea, będzie chciał wygrać, zatrzeć to niekorzystne wrażenie. Mówił mi o tym Wojtek Szczęsny, który tu ostatnio był w Warszawie. Stawiam więc na zwycięstwo Arsenalu 2-0 z, mówiąc umownie, rezerwami Chelsea. Natomiast jeśli chodzi o Real i Barcelonę, ciężko jest tutaj coś przewidzieć, bo nie wiemy, o ile wiemy, jak zagra Barcelona. Zagra tak jak zawsze, zagra, przynajmniej będzie próbować grać swoją tiki-takę, co takiej nie wychodziło w meczu z z Chelsea. No ale wiemy mniej więcej, jak będzie grać, że będzie tworzyć, kreować okazje i strzelać. Teraz kwestia, czy znów będą je na potęgę piłkarze Barcelony marnować jak Alexis, Cesc Fabregas, czy Iniesta i Xavi, którzy trochę jakby byli cieniami tych piłkarzy dominujących, wielkich, tak, do czego nas przyzwyczaili. No jest Leo Messi cały czas w wielkiej formie, bijący rekordy, więc wiemy, jak zagra Barcelona. Nie wiem kompletnie, jak zagra Real, czy zdecyduje się znowu na grę przeciwko Barcelonie trzema defensywnymi pomocnikami, a jeśli tak, to kto nim będzie, czy tam zagra Sami Khedira, Xabi Alonso i Pepe, co zadziałało tak dobrze w finale Pucharu Króla, ale myślę, że takie ustawienie mógłby się zdecydować Mourinho w finale Ligi Mistrzów. Ale czy tutaj w tym meczu ligowym, od którego no, wiele zależy, ale jeszcze nie przesądza o tym, czy to Real, czy Barcelona zdobędzie tytuł. W razie wygranej Barcelona ma cały czas jeden punkt straty, gdzieś ten punkt jeden Real musi stracić. No, gra u siebie na przykład z Sevillą, gdzie będzie faworytem, ale jedzie też do Bilbao. Czy na przykład Mourinho dojdzie do wniosku, że jego Real, który już w tym sezonie strzelił 107 goli w Primera División, bijąc rekord, jednakże Real stać, żeby zagrać z Barceloną otwarty futbol, żeby zaatakować, zwłaszcza że ta Barcelona jest troszeczkę przemęczona, że ta Barcelona jest troszeczkę wypalona i że Mourinho zagra dokładnie tak jak w tym meczu, który ogląda, który leci za moimi plecami. To był pierwszy mecz Mourinho Realu prowadzonego przez Mourinho z Barceloną. 5-0 się to skończyło, bo właśnie Real postanowił grać futbol otwarty, iść na wymianę ciosów. Wtedy się to skończyło źle, ale czy teraz tak się skończy? To już jest inny Real. Pamiętajmy, każda drużyna Jose Mourinho po 2 latach jego prowadzenia jest już bliska doskonałości, jest już bliska tego tworu, jaki on chce osiągnąć. Ofensywa szalona, ponad 70 goli już tercet Benzema, Higuain, Cristiano Ronaldo. Ale widzieliśmy Cristiano Ronaldo, który w meczu z Bayernem zawiódł, czyli znów zawiódł w meczu o wielką stawkę, który w tym spotkaniu oddał jeden bardzo słaby, celny strzał na bramkę, taki prosto w Manuela Neuera. Co prawda potem asystował też przy golu, ale no, jednak wówczas potwierdził tą teorię, słuszną czy niesłuszną, że on w meczach o naprawdę wysoką stawkę nie błyszczy.
Mimo wszystko no, jest to wielka jedna enigma. Nawet niektórzy dopuszczają, że Real Madryt wystawi jakąś rezerwową jedenastkę przeciwko Barcelonie. No znowu Altintopa na prawej stronie i że zagrają Callejon, Granero i tak dalej, i tak dalej, żeby zachować siły na rewanż z Bayernem, który znów daje kluczowym zawodnikom odpocząć w kolejce Bundesligi. O nic już nie walczy. Ja nawet żartem mówiłem, że powinien za to posłać Robertowi Lewandowskiemu i Łukaszowi Piszczkowi szampana za to, że pozbawił Bayern mistrzostwa i teraz już mogą skupiać całą siłę na Bundesligę. Jaki wynik? No nie wiem, no mimo wszystko, że ta Barcelona poraniona, wypalona i tak dalej, mimo wszystko na nią stawiam, ale jakieś takie skromne zwycięstwo, po jakichś nerwach strasznych stawiam na 2-1 dla Barcelony, bo po prostu nie wyobrażam sobie, żeby na własnym Camp Nou zremisowała wprawdzie z Realem, pamiętamy w zeszłym sezonie, ale to było w Lidze Mistrzów po zwycięstwie w pierwszym meczu wyraźnym, więc nie była wówczas zdeterminowana. Teraz wie, że każdy inny wynik niż zwycięstwo właściwie pozbawia ją tytułu mistrza Hiszpanii. No i na deser, choć ten mecz odbędzie się jako pierwszy, Legia kontra Lech w Ekstraklasie, klasyk, bo już myślę, że możemy tak nazywać mecze tych drużyn. Trener Maciej Skorża, co prawda dziś na konferencji prasowej zapowiadał, że wszystkie hity zawsze okazują się kitami, bo po prostu stawka jest zbyt duża i czy to Legia Wisła, czy Lech Wisła, czy Legia Polonia, za dużo jest do stracenia i to są mecze walki i tak dalej. Więc ja nie mówię, że spodziewam się pięknego spotkania. Lech ostatnio gra coraz lepiej pod wodzą trenera Rumaka. Wyraźnie te zmiany personalne pomogły. Zawodnicy grają i lepiej, i z większym entuzjazmem, no ale jednak Legia, to jest mecz dla niej prestiżowy. Tutaj pamiętajmy, tylko cały czas niewielka przewaga nad Śląskiem i Ruchem Chorzów. No stawiam jednak na skromne, po walce, po męczarniach zwycięstwo. Dała Legia radę z Ruchem, stanęła na wysokości zadania, wygrała 2-0, to tutaj stawiam na 1-0 z Lechem Poznań. Szalony, ciekawy i dużo nam ten weekend w futbolu klubowym wyjaśni.